Luljeta Lleshanaku, albańska poetka, dziennikarka, tłumaczka, autorka scenariuszy. Poezja Luljety łączy osobiste przeżycia z szumem wielkiej historii. Jest w niej zachwyt nad bogactwem świata, jak i lęk przed różnymi formami opresji, jakie człowiek funduje człowiekowi. Przekład wierszy Dorota Horodyska.
Rzeczywistości pionowe. Trwanie jest obowiązkiem, nie wyborem. Trzy pokolenia budzą się we mnie każdego ranka. Pierwszym jest stare dziecko, mój ojciec. Zawsze wybiera ubranie i los o numer za małe. Po nim dziadek. W jego czasach nie znano słowa diagnoza. I po prostu umarł z rozpaczy sześć miesięcy po żonie. Czasu nie marnowano i nad ich ciałami wyrosła fabryka drelichowych mundurów. I pradziadek, jeśli naprawdę istniał. Nie znam nawet jego imienia. Mam tutaj lukę w pamięci. Moje chłopskie korzenie odcięto jak paznokcie, grube i pożółkłe od pracy na roli. Trzy cienie pochylają się nade mną niczym las i dyktują, co mam robić, a czego nie. Usłyszałeś ich poranne dzień dobry. Jakby słoń uderzył w pianino albo trzasnęły szwy w ojcowskiej marynarce. Mój ojciec, jego ojciec i jego dziadek nie próbują niczego zmienić ani niczemu sprzeciwić. Czują się odświeżeni jak po umyciu szarym mydłem tymczasowości. Oni tylko chcą raz jeszcze dotknąć świata poprzez mnie, jak lateksowe rękawiczki dowodu na miejscu przestępstwa.
Luljeta Lleshanaku, finalistka Nagrody Literackiej Miasta Gdańska, Europejski Poeta Wolności.